Marcin Zieliński, głosiciel Słowa Bożego w Polsce i za granicą, ewangelizator, charyzmatyk, człowiek, przez którego działa Bóg w taki sposób, że dochodzi do licznych uzdrowień, autor kilkunastu książek katolickich. Wszystko, co robi, pragnie robić na chwałę Pana. Lider wspólnoty Głos Pana ze Skierniewic, organizator wydarzenia Chwała Mu, które gromadzi kilkadziesiąt ludzi,
Nawet tysięcy.
tysięcy, i to jest po prostu uwielbienie Boga przez kilka godzin. To jest niesamowite. Co najważniejsze, człowiek skromny i pokorny, żyjący Pismem Świętym na co dzień, prowadzący kwadransik ze Słowem Bożym, który ogląda kilka tysięcy ludzi.
Aha. No tak, zawsze z, z dwadzieścia tysięcy wyświetleń jest, ale to, to jest tylko długa lista rzeczy, które dla Pana Boga gdzieś się staramy robić. Ale myślę, że jestem, jak ktoś mnie pozna, normalnym człowiekiem, ze swoimi błędami, porażkami, grzechami, także jestem normalnym człowiekiem.
To ja może jeszcze najważniejsze też zdanie dodam, że dzięki swojej autentyczności jego media społecznościowe są obserwowane przez tak wielką ilość osób, przynajmniej ja tak uważam, więc to jest moje zdanie.
Okej, no jak masz takie, to nie zaprzeczam, okej.
Marcin, powiedz mi, jak ty to wszystko robisz, jak ty dajesz radę?
No, myślę, że wszystko się po prostu zaczęło od doświadczenia żywego Boga i całego nawrócenia. Nigdy nie myślałem o tym, że moje życie będzie wyglądało tak, jak wygląda dzisiaj. To znaczy, że jeżdżę po całym świecie i głoszę Słowo Boże, modlę się z ludźmi. Eee, myślałem, że będzie bardziej normalne to życie, ale no to, to doświadczenie Pana Boga, które miałem, kiedy, kiedy no miałem piętnaście lat, to było w wieku piętnastu lat, kiedy poszedłem na czuwanie modlitewne, na którym głosił ksiądz, mówił o żywym Jezusie, o tym, jak Jezus dzisiaj działa, jak dzisiaj uzdrawia. Głosił Słowo Boże z taką pasją, że świeciły mu się oczy. I ja pamiętam, że wtedy zapragnąłem tego samego w swoim życiu, no i tamtego dnia oddałem życie Bogu e, i doświadczyłem Jego miłości. I to był moment taki zwrotny w moim życiu, bo ja o Bogu dużo wiedziałem. Miałem w głowie wiele prawd na temat Pana Boga, bo żyłem w katolickiej rodzinie przecież, ale nigdy nie miałem takiego żywego doświadczenia Boga. No i to doświadczenie e, zmieniło całe moje życie. No i żyję jak żyję dzisiaj, dzięki temu, co się wydarzyło wtedy w dwa tysiące siódmym roku.
Czyli to było piętnaście lat temu?
No już prawie szesnaście, tak, tak, tak. Trochę czasu minęło. Także już mam większość mojego życia z Bogiem tak świadomie niż, e, niż poza.
Super. A, a powiedz mi może o uzdrowieniu, które najbardziej było zaskakujące dla ciebie, bo w swoich kwadransikach mówisz, że tak naprawdę uzdrawiać może każdy. Tylko no nie każdy ma takie efekty, więc co zrobić, żeby mieć te efekty?
Znaczy powiedziałbym bardziej precyzyjnie, że uzdrawia tylko Bóg. My głosimy Słowo Boże, staramy się robić to jak najbardziej pokornie. Mówić ludziom o tym, że można dzisiaj spotkać żywego Jezusa. Modlimy się z ludźmi, żeby mieli to doświadczenie. A jednym ze znaków głoszonej Ewangelii jest to, że chorzy są uzdrawiani. I to jest fragment Ewangelii według świętego Marka, szesnasty rozdział, piętnasty werset.
Więc w tym wszystkim, mimo że Pan Bóg nas stawia w centrum i często ja stoję w świetle jakichś tam Jupiterów, to w ogóle nie chodzi o mnie, bo wiem, że ja jestem, zaraz mnie może nie być, a Ewangelia głosi się dalej. Zresztą to jest ciekawa, ciekawa rzecz, że jedenastu z dwunastu apostołów, czyli tych, którzy byli posłani, żeby głosić Ewangelię, zginęło męczeńską śmiercią. Czyli można było powiedzieć, zabili tych, którzy byli ważni, a się okazało, że to nie oni byli ważni, bo oni zginęli, a Ewangelia poszła dalej. Także mam takie poczucie bycia bardzo małym w tej misji, to znaczy ja mam nieść słowo i o ile będę żył z Bogiem, jak długo będę z Nim miał relacje i będę z Nim żył na co dzień, no na tyle długo ludzie będą chcieli mnie słuchać. Jak przestanę żyć z Bogiem, a będę gadał jedynie o, o tym, czym nie żyję, to przestanie to przynosić owoce. Także myślę, że skuteczność całej posługi i też modlitwy, tego, że chorzy są uzdrawiani, tego, że ludzie, ludzkie życie się zmieniają, jest to, że staram się być w relacji z Nim, w modlitwie każdego dnia, żyję sakramentami, czytam Słowo Boże, mam wspólnotę, z którą przyjeżdżam też tutaj i, i dzielimy się wiarą. No i to mnie trzyma przy życiu, tym duchowym życiu. No i myślę, że to jest klucz do tego, że, że, żeby widzieć takie owoce, jakie widzimy my.
A powiedz najbardziej zaskakujące uzdrowienie.
A właśnie, bo o to spytałaś. Ehm, widzieliśmy wiele rzeczy. No, widziałem, jak przyszła kobieta z tak ogromnym guzem, dziesięć na piętnaście centymetrów na swojej nodze. E, I podczas modlitwy o uzdrowienie, kiedy modliliśmy się, żeby guzy znikały, e, i poprosiłem ludzi, żeby zaczęli sprawdzać, czy po modlitwie o uzdrowienie coś się w ich ciele zmieniło. Ten guz po prostu zniknął i mamy na to potwierdzenie też medyczne ze szpitala Marynarki Wojennej, chyba to było w Gdańsku czy w Gdyni. Więc e, mamy też takie świadectwa, które są udokumentowane, znikających guzów, e, czy...
To tak normalnie było na twoich oczach, że ty się modlisz i on znikł, czy po, po jakimś czasie?
Nie, tam było... To było, to się stało od razu, ale nie było pod moimi rękami, że tak powiem, bo ja prowadziłem spotkanie dla ponad tysiąca osób. Poprosiłem ich, żeby robili to, co Jezus powiedział, by robić, czyli byśmy by położyli ręce w chorym miejscu i modliliśmy się, żeby w imieniu Jezusa znikały guzy, choroby, dolegliwości, no i to, e, to się zadziało. Więc takich historii mamy sporo. Widziałem, jak Pan Bóg wyrównywał krótsze kończyny na, moi, na moich oczach. Widziałem, jak to się działo, kiedy krótsza noga się wyrównywała z dłuższą, czyli z tą właściwym, z właściwym rozmiarem, że tak powiem. E, widzieliśmy, jak ludzie ściągali aparaty słuchowe. No to te, te rzeczy się dzieją, więc to są znaki, których Pan Bóg dzisiaj dokonuje w, w naszym życiu.
A czy miałeś taki przypadek, że przyszła do kościoła osoba niewierząca modlić się o uzdrowienie, albo e, w-, ktoś się modlił za taką osobę i faktycznie był efekt i osoba została uzdrowiona?
Tak, bardzo wielu ludzi niewierzących zostaje uzdrowionych na naszym spotkaniu, bo przychodzą, albo się, niektórzy byli się pośmiać, niektórzy przyszli, żeby sprawdzić, zobaczyć, a absolutnie w to nie wierzyli. E, nawet na ostatnim wydarzeniu, czyli dwa lata temu, w zeszłym roku, na chwała mu, tym wydarzeniu uwielbieniowym na, na dziesięć tysięcy osób w Łodzi, Pracowali tam ludzie, którzy są no, profesjonalistami, zawodowcami, bo chcieliśmy to wydarzenie zrobić na najwyższym poziomie. I był tam człowiek niewierzący, który tam po prostu był i pracował. Przyszedł uzależniony od, od różnych używek, a wyszedł stamtąd zupełnie wolny. Eee, I sam był w szoku i mówi, nie wiedziałem, nie wiem, co się stało wtedy na tym spotkaniu, bo nie jestem wierzący i nie rozumiałem tego, co wy tam robicie, ale muszę powiedzieć, że jestem wolny i od tamtej pory już nie biorę narkotyków, nie palę niczego, jestem wolnym człowiekiem.
Super. Ale y, powiedz mi jeszcze o, może to świadectwo z, o uzdrowieniu swojego profesora z uczelni, bo to jest bardzo ciekawe.
O, to jest strasznie długa historia. W każdym razie w dużym, w dużym skrócie miałem takie pragnienie, żeby kiedy poszedłem na A W F, na uczelnię w Warszawie, którą skończyłem, żeby zobaczyć, jak, jak Pan Bóg działa też na tej uczelni. Więc modliłem się o to, żeby Pan Bóg dotykał, uzdrawiał i żeby, i żeby no, zrobił coś ze mną, póki tam jestem. No i faktycznie mój profesor, którego bali się wszyscy, i studenci, i, i inni profesorowie, no miał nieuleczalną chorobę, cierpiał na nieuleczalną chorobę, miał ogromne problemy ze swoją nogą, która mu puchła i nie wiedział, co z tym, co z tym zrobić, bo lekarze nie byli w stanie mu pomóc i odważyłem się, żeby pójść do niego na konsultacjach i zaproponować modlitwę, a ryzykowałem niezdaniem roku, bo wiedziałem, że może być różnie, bo to był człowiek z takim dużym temperamentem i niekoniecznie wyrażał się pozytywnie o Kościele i, i tych rzeczach. No ale położyłem na niego ręce, spytałem, czy mogę to zrobić, on się zgodził. Pomodliłem się nad nim, no i e, po chyba kilku tygodniach czy kilku miesiącach, kiedy się do niego odezwałem, bo się nie odzywał, była głucha cisza. Zadzwoniłem do niego, znaczy napisałem wiadomość, on do mnie oddzwonił, powiedział: panie Marcinie, muszę panu powiedzieć, że Najwyższy nas wysłuchał, więc to był w ogóle pierwszy, pierwszy tekst, zdziwiony, zdziwiony byłem bardzo, bo, bo, bo wyznał swoją wiarę w Pana Boga przez, przez tą rozmowę. E, bo mówi, od tamtej pory, tamtej modlitwy nie mam problemów ze swoją nogą, noga mi nie puchnie, nie wziąłem ani razu środka przeciwbólowego. E, no i chciał się spotkać znowu, żeby się znowu pomodlić. I zaczął przyjeżdżać i przysyłać w ogóle do nas swoich znajomych profesorów z uczelni, z Politechniki, pamiętam, z Warszawy, e, żebym się za nich modlił. Także no, te rzeczy się dzieją wszędzie, gdzie głosimy odważnie Ewangelię, gdzie modlimy się z ludźmi, e, bo Pan Bóg nie jest zamknięty w Kościele. Pan Bóg nas posyła z Kościoła po Eucharystii, wychodzimy i słyszymy, żeby wyjść z tego, z tego, z tego Kościoła z błogosławieństwem po to, by pójść do tych, którzy, e, którzy Chrystusa nie znają. Także Kościół się nie kończy życie z Bogiem na błogosławieństwie w niedzielę, tam się zaczyna.
A powiedz, Marcin, jak taka osoba uzdrowiona później powinna się zachowywać? Czy uważasz, że, powinno, że to jest dar nowego życia w jakiś sposób?
Jak najbardziej, no to każde dotknięcie Pana Boga jest według mnie zaproszeniem do, do nowego życia, do, do relacji z Nim. Więc jeśli doświadczy człowiek czy to uzdrowienia, czy w ogóle dotknięcia przez Pana Boga, no to jest zaproszony do, do, do wejścia w taką głębię bliskości z Nim. Ja zapraszam, ja, ja po swoim doświadczeniu Pana Boga zostałem zaproszony do wspólnoty.
Więc ja wiem, że gdybym nie był ze wspólnotą, gdybym nie dołączył do wspólnoty, no to sam bym, podejrzewam, nie wytrwał na tej drodze wiary. Więc potrzebujemy ludzi, z którymi się modlimy. My się spotykamy raz w tygodniu ze wspólnotą w Skierniewicach. Mamy około dwieście osób dzisiaj, <clears throat> więc jest to dość spora wspólnota. No ale mamy siebie nawzajem, więc czytamy razem Słowo Boże, razem się modlimy, razem się budujemy, wzrastamy, mamy ze sobą relacje. No i to sprawia, że twoja wiara wzrasta, bo myślę, że bardzo ciężko wzrastać jedynie na godzinie w kościele w tygodniu.
E, powiedz jeszcze taką rzecz. W książce Chwała Mu mówisz, że nie ma czegoś takiego, jakieś, jakieś normy uwielbienia, że są jakieś wytyczne, że wystarczy otworzyć serce i dać się ponieść z prądem jak rzeka. Czy w takim układzie, jak powinno wyglądać to uwielbienie? Czy może być uwielbienie bez muzyki, bez śpiewu?
To jest znowu bardzo duży temat i myślę, że życie duchowe musi mieć swoje ramy. I też tam o tym mówię, że też uwielbienie ma swoje, swój porządek, bo, bo myślę, że dla kogoś, kto się nie jest w temacie, nie jest za bardzo wierzący, słowo uwielbienie nic mu nie mówi. Czym jest uwielbienie, nie? W sensie my mówimy teraz w tym momencie o uwielbienie, które jest pewną formą modlitwy, gdzie, gdzie tak jak we wspólnotach charyzmatycznych spotykamy się i ja nie wiem, jest, mamy zespół muzyczny, który nas prowadzi w pieśniach uwielbiających Pana Boga. Ale uwielbienie takie szeroko pojęte polega na tym, że twoje całe życie musi uwielbiać Pana Boga. To znaczy jesteśmy powołani do tego nie tylko, żeby godzinkę zaśpiewać i wyjść i się nic ma nie zmienić w życiu, tylko do tego, żeby nasze życie uwielbiało Boga. A uwielbia je wtedy, kiedy wypełniamy Jego wolę, kiedy kochamy, kiedy przebaczamy, kiedy żyjemy zgodnie ze Słowem Bożym. Także myślę, że, że to jest, to jest coś bardzo ważnego dzisiaj, żeby, żeby wiedzieć, że nasze całe życie ma być uwielbieniem. A modlitwa uwielbienia i całe to doświadczenie Pana Boga podczas niej, myślę, uczymy się tego, kiedy dołączamy do ludzi, którzy już się modlą. Także taką bym może dał wskazówkę. Jeśli chcesz się nauczyć modlić, to zacznij modlić się z ludźmi, którzy już wiedzą, jak się modlić. To znaczy, którzy mają doświadczenie modlitwy. Nie wiesz, jak uwielbiać, spotykaj się z ludźmi, którzy już wiedzą, jak uwielbiać. I twoje serce to poczuje. I w pewnym momencie będziesz bardziej to czuł w sercu, niż musiał sobie układać w głowie. Chociaż pewnie poukładanie z jakimś czasem też przyjdzie.
A powiedz, jak czytać Pismo Święte, żeby trafiało do nas, żeby interpretować w taki sposób, żeby to faktycznie odnosiło się do naszego życia, żeby to nie były tylko te takie słowa, puste słowa.
No myślę, że no my jako katolicy mamy pewną wykładnię interpretacji, to znaczy też czytając sobie na przykład katechizm Kościoła katolickiego, możemy tam różne prawdy biblijne dobrze rozumieć.
Ale znowu, to jest bardzo, bardzo podobny temat jak z, jak z modlitwą. Jeśli chcesz e, rozumieć Słowo Boże, jeśli chcesz je bardziej przeżywać, no to znajdź kogoś w twoim kościele, kto, kto dzieli się tym Słowem tak i przede wszystkim nim żyje, ale dzieli się nim tak, że będzie to zrozumiałe. Dlatego ja na przykład prowadzę na kanale e, moim na YouTubie e, Kwadransik ze Słowem. Dwa razy w tygodniu krótkie rozważanie Słowa Bożego, które jest bardzo proste, ale jest też e, po prostu rozważaniem Słowa Bożego, nie jakiejś filozofii, teorii i tak dalej. I to Boże Słowo zmienia życie ludzi. Także myślę, że to jest, to jest klucz, żeby po prostu znaleźć się w gronie ludzi, którzy już Słowo Boże kochają, znają, czytają i samemu się tym zarazisz.
A powiedz, jeżeli taki jesteś, teraz miałeś, mieliśmy weekend warsztatów w Liverpool i tutaj też jesteśmy. E, co, jak, skąd czerpiesz tak właściwie siłę? Bo tak przecież to jest bardzo męczące i wyczerpujące.
No, nasze życie dzieli się na kilka różnych sektorów. To znaczy, gdybym powiedział tylko się modlę, to też nie byłaby cała prawda, no bo oczywiście muszę się modlić, żeby się przygotować do spotkania, żeby mieć duchową siłę je poprowadzić. No ale też muszę dbać o swoje zdrowie. To znaczy muszę dbać o to, żeby się wyspać, muszę dbać o to, żeby dobrze jeść, żeby ćwiczyć, uprawiać sport. No bo moje ciało też musi dźwignąć te całe podróże i to wszystko, co później do późna w nocy jest wymagane ode mnie przez ludzi, którzy też przychodzą. Nam się spotkanie skończyło, a trzy godziny później jeszcze z ludźmi trzeba było rozmawiać, modlić się z nimi. E, więc to jest cały taki wymiar, myślę, nawet takiego duszpasterstwa szeroko rozumianego, to jest też duży wysiłek dla ciała. Także muszę o siebie dbać i jak przestałbym o siebie dbać, no to e, pewnie skończyłbym dużo szybciej niż zacząłem.
A jak radzisz sobie z krytyką? Czy możesz e, przytoczyć historię swojego przyjaciela, Karola Sobczaka z Krakowa, e, Sobczyka z Krakowa i tą historię z, z tym mailem?
To może też bym chyba w nią jakoś bardzo nie wchodził, bo to było coś sprzed dziesięciu lat. W każdym razie faktycznie w tej posłudze mojej pojawia się pewna krytyka i, e, i myślę, że ciężko jest iść za Panem Jezusem i nie być krytykowanym. Znaczy są dwa rodzaje prześladowań, które możemy mieć w życiu. To znaczy jeden jest taki, kiedy sam robisz głupoty i ludzie cię krytykują, no i mają prawo cię krytykować, a drugi jest taki, kiedy idziesz za Panem Jezusem, żyjesz zgodnie z Jego wolą i wtedy za twoją sprawiedliwość i sprawiedliwe życie spotykają cię prześladowania czy niezrozumienie. Jak sobie radzę? Po prostu staram się o sobie za dużo nie myśleć. To znaczy to, co robię, nie robię po to, żeby mi ludzie bili brawo, więc nie oczekuję, żeby ktoś był wdzięczny albo ktoś przyszedł i powiedział, jesteś super, bo, bo chcę po prostu Bogu służyć e, najlepiej jak potrafię. I będą sytuacje, gdzie ludzie będą wdzięczni i będą mnie lubili, a będą też tacy, dla których to nie jest coś, czego oczekują od życia albo od Pana Boga i ja będę im jeszcze jakoś wadził, bo będę mówił w sposób inny niż oni by oczekiwali.
Także tak, no z Karolem i z przyjaciółmi z, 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 z Polski, z, z różnych wspólnot doświadczamy różnych sytuacji, kiedy ktoś nawet próbuje nam grozić, więc do Karola też przyszła kiedyś e, skrzynką mailową taka, taka pogróżka. Nie? Okazało się później, że ten człowiek chciał grozić nie, nie Karolowi, tylko mnie. Więc się z tego finalnie śmialiśmy, ale że ktoś pomylił maile, ale, ale, ale faktycznie tak jest. Kiedyś usłyszałem taką fajną definicję pokory. Pokora to nie jest myśleć o sobie gorzej, ale mniej. Więc jeśli myślisz o sobie mniej, jesteś pokorny, to wszystko ci jedno, co ci ludzie o tobie powiedzą. I staram się tak żyć.
Wiesz, co mi się bardzo podobało w tej historii, to co powiedziałeś, że jak właśnie ten Karol do ciebie zadzwonił, a ty powiedział błogosław, błogosław, a później on właśnie powiedział, że, e, ale, e, że dostał odpowiedź, że to właśnie nie miało być do niego, tylko do ciebie, więc...
Tak. No to jest nasza reakcja. Ktoś ci mówi przykre rzeczy, no to wiadomo, że jako ludzie wierzący nie odbijamy piłeczki, tak? Błogosławimy i idziemy dalej. Także tak powinno to wyglądać, myślę.
A jak nie być sfrustrowanym katolikiem w dzisiejszych e, czasach, e, tylko prawdziwym e, i nie popadać w rutynę w wierze?
Potrzebujemy Ducha Świętego. Myślę, że to jest, to jest osoba w Trójcy Świętej tak często przez nas zapominana, a bez Ducha Świętego nasza wiara jest martwa. Więc myślę, że to jest przypomnienie, którego potrzebujemy w Kościele, że potrzebujemy na nowo zacząć modlić się do Ducha Świętego, zapraszać Ducha Świętego, bo to On ożywia naszą wiarę. Ja wiem, że w momencie, kiedy Duch Święty przyszedł do mojego życia na nowo, ja pokochałem Eucharystię, pokochałem Słowo Boże, ożyło we mnie wszystko, co do tej pory było uśpione. Więc myślę, że to jest klucz. To jest klucz. Jeśli się zastanawiasz, co zrobić, żeby dzisiaj twoja wiara ożyła, zacznij wołać do Ducha Świętego. Zapraszaj Go do swojego życia każdego dnia i zobaczysz, że twoje życie zacznie się zmieniać.
A um, powiedz, teraz takie trochę pytanie prywatne. Jak chcesz, to odpowiedz, jak nie, to powiedz pomidor i też będzie dobrze. E, czy Marcin Zieliński czuje powołanie do życia w rodzinie?
Tak, nie czuję powołania do życia kapłańskiego.
Okej. Czyli krótko na temat i skończymy, jak gdyby, jeśli chodzi o tą kwestię. A powiedz jeszcze, jak to się dzieje, że niektórzy, niektórzy ludzie są uzdrawiani, a inni nie? Czy to właśnie chodzi o ich wiarę w to, że mogą zostać uzdrowieni?
Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie. I tak i nie. I myślę, że kogokolwiek byś na świecie spytała, nikt ci nie będzie umiał na to dobrze odpowiedzieć. Na pewno to, to jest pewna tajemnica, w której uczestniczymy. Widziałem wielu ludzi uzdrowionych, po których się nie spodziewałem, że będą uzdrowieni, a tych, których się spodziewałem, nie byli uzdrowieni. Więc e, ciężko mi powiedzieć. To też nie jest kwestia jedynie wiary, niewiary, bo to, co powiedziałem wcześniej, widziałem ludzi uzdrawianych, którzy byli niewierzący, a przyszli na nasze spotkanie. Więc to nie jest efekt placebo, to nie jest kwestia nakręcenia się w głowie. To jest moc Ewangelii, która się objawia. A czemu czasem coś się dzieje, a czemu nie? Nie wiem. Głosimy Chrystusa, wierzymy w Jego obietnice i nie zniechęcamy się, kiedy coś się nie dzieje. Modlimy się dalej i staramy się dalej z ludźmi Kultywować tą wiarę w to, że Chrystus się nie zmienił, że Jego, Jego słowo jest prawdą, Jego obietnice dalej, dalej są, są aktualne w dzisiejszym świecie.
A jak wygląda dzień powszedni Marcina Zielińskiego? Ile godzin dziennie się modlisz?
Ja nie jestem bohaterem wiary i bohaterem modlitwy i na takiego się nie chciałbym kreować. Są dni, gdzie mi jest ciężko znaleźć godzinę, bo mam wiele obowiązków też, jak każdy człowiek. Są, są momenty, gdzie, gdzie modlę się godzinę, gdzie modlę się półtorej, a są momenty, gdzie mam tak napięty dzień, że modlę się kilka razy dziennie po piętnaście minut albo po dziesięć minut, bo szukam na siłę czasu, żeby z, z Bogiem się spotkać, bo jest wiele obowiązków, które na mnie spadają w tygodniu. Także myślę, że każdy może żyć i widzieć rzeczy tak jak ja i, i nie musi ktoś patrzeć na mnie, że Marcin Zieliński jest niedoścignionym przykładem, bo uwierzcie mi, takim nie jestem.
Super. A powiedz mi jeszcze, bo na warsztatach wspomniałeś krótko na temat tożsamości. Czy coś więcej na ten temat byś powiedział?
Myślę, że każdy wierzący musi wiedzieć, kim jest w Bogu. To znaczy dzisiaj to jest ten problem, który, który widzimy często w Kościele, że ludzie nie znają Słowa Bożego, a kiedy nie znają Słowa Bożego, nie wiedzą, kim w Bogu są, co w Bogu mają. Dzisiaj nikt z katolików pewnie, albo bardzo mało katolików niestety, wie, wie to, że Bóg zostawił nam obietnicę, w które możemy wejść. Jedną z obietnic jest to, że będziemy widzieć, jak chorzy są uzdrawiani. To, że będziemy doświadczali też błogosławieństwa, które Bóg nam zostawił tu na ziemi. Mamy bardzo wiele obietnic, które Bóg nam daje. Pokoju, który jest większy niż pokój, który daje ten świat, że możemy żyć bez obawy o życie, obawy o le- o, czy o takim bezlęku, o, o, o przyszłość, o naszą rodzinę. A nie wiemy tego, bo, bo nie wiemy, nie znamy Bożych obietnic, które są w Słowie Bożym. Więc tożsamość to jest świadomość tego, że jesteś dzieckiem Boga i wszystkiego, co się z tym wiąże. Że, że Bóg zostawił ci obietnicę, że Bóg cię nie zostawił samego i że możesz dzisiaj tego doświadczać i że to nie jest teoria, ale to może być po prostu i powinna być część twojego życia. No i kiedy to odkrywasz, to naprawdę życie się zmienia. I, e, i masz życie, które wydawało się, że może dopiero jest zarezerwowane na, na, na drugą stronę, bo dla, dla wielu ludzi, kiedy słyszymy zbawienie, to ludzie myślą, a czyli po śmierci. Ewangelia mówi, że zbawienie zaczyna się w momencie, kiedy zaczynasz swoje życie z Bogiem. Kiedy jesteś ochrzczony i kiedy szczerze oddajesz życie Bogu. Już tu na ziemi zaczyna się nasze zbawienie. Więc po śmierci to nie jest niespodzianka, gdzie pójdziemy. Jak jesteś i żyjesz tym zbawieniem na ziemi, to w niebie będzie tylko kontynuacja. I, i taką perspektywą powinniśmy żyć.
I na zakończenie e, przepis na szczęśliwe życie?
Ja myślę, że ze swojego doświadczenia oddać Jezusowi sto procent, to znaczy też te rzeczy, które są twoje i wydaje ci się, że są tylko twoje. Ja jeśli nie chcę bać się o swoje życie, wiem, że muszę oddać Bogu je w stu procentach. Jak zostawię rzeczy dla siebie, to ja o nie się będę bał i nie będę miał pokoju w życiu w stu procentach. Więc przepis na szczęście oddać, oddać swoje życie Jezusowi w stu procentach i może nawet po tym wywiadzie zaproś Jezusa do swojego życia, powiedz Mu, że Go zapraszasz i że oddajesz swoje życie w Jego rękę, w Jego ręce. No i zobaczysz, że jest naprawdę dużo więcej niż, niż ci się wydawało.
Dziękuję bardzo.
Wyspa T V is a multicultural television from Great Britain. It is reported from many regions, debates with exciting people, talks with experts and many other programs. Wyspa T V. Welcome.